Jeżeli masz trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści lat i dalej nie możesz ogarnąć redukcji, to totalnie nie znaczy, że jesteś leniwy. To oznacza tylko to, że nikt ci jeszcze nie powiedział, jak to zrobić po męsku i bez głodówek i cardio. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski, jestem trenerem personalnym i pomagam facetom po trzydziestce zrzucać brzuch i odzyskiwać męską sylwetkę bez cardio i bez głodówek. I dzisiaj ten film będzie bardzo krótki, bo pokażę ci trzy proste zasady, które dają maksimum efektów. Te zasady pozwolą ci ruszyć tą redukcję w końcu z miejsca. A więc przechodzimy. Trzy proste zasady redukcji dla facetów trzydzieści plus. Pierwsza. Jedz mniej, ale nie mało. Nie deficyt tysiąc pięćset kilokalorii, no chyba że ważysz około sto pięćdziesiąt kilogramów, to spoko, tylko dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent mniej niż twoje realne zapotrzebowanie. Czyli przykład, jeżeli twoje zapotrzebowanie wyjdzie tam dwa tysiące siedemset kilokalorii, to robisz deficyt i wychodzi ci dwa tysiące sto, dwa tysiące dwieście kilokalorii, a nie tysiąc pięćset. I bum, masz przepis na sukces. Bo redukcja powinna być prostym procesem, jest mozolny i trwa długo, ale powinien być prosty i do utrzymania, a nie, że tydzień i atakujesz lodówkę. To nie jest redukcja. Druga rzecz, trenuj siłowo, a nie tylko cardio. Budowanie lub utrzymywanie mięśni to jest wyższy metabolizm, ponieważ masz więcej mięśni, więc więcej ważysz, więc z automatu możesz troszkę więcej zjeść. Nie są to jakieś duże ilości, ale jednak mimo wszystko te sto dwieście kalorii, jak zbudujesz trochę mięsa, więcej będzie, więc nie wiem jak ty, ale ja biorę codziennie jeden baton więcej, nie? Plus masz do tego lepszą sylwetkę, jak masz te mięśnie. Nie wyglądasz jak taki flak wysuszony, który robił redukcję bez treningu siłowego. Cardio jest jak najbardziej spoko, ale jako dodatek, a nie jako fundament. Czyli jak sobie wrzucisz piętnaście minut schodów w bieżni po treningu, to spoko, ale jeżeli codziennie biegasz po godzinę albo forsujesz trzydzieści tysięcy kroków dziennie, to to niestety nie zadziała, bo nie zbudujesz sylwetki na samym orbitreku, co nie? Więc pamiętaj, cardio jako dodatek. piętnaście trzydzieści minut bieżni, spacer pod górkę po każdym treningu, spoko, jak najbardziej spoko. A codzienne zarzynanie się bez treningu siłowego? Nie przejdzie. Trzecia rzecz, ostatnia, czyli jedz białko i dużo objętościowo posiłki, czyli minimum od jeden przecinek sześć do dwa przecinek dwa grama białka na kilogram masy ciała. Czyli dla chłopa sto kilogramów od stu sześćdziesięciu do dwustu dwudziestu gramów białka na kilogram masy ciała. Do tego duża objętość talerza to równa się też duża sytość i równa się kontrola wieczornych napadów. W praktyce może to wyglądać tak, że wyobraź sobie, że masz sto kalorii z chipsów, a sto kalorii z kurczaka. O pierwszych zapomnisz dosyć szybko, a ten kurczak to na trochę cię nasyci. Więc w praktyce jedz kurczaka, jedz skyry, twarogi, warzywa, pełnoziarniste węgle w postaci Makaronu pełnoziarnistego, ryżu brązowego, chleba graham, chleba żytniego, razowego. To jest klucz do sukcesu. I to były te trzy proste zasady, które jak wdrożysz serio, to waga zacznie spadać. Ale teraz druga strona medalu, czyli najczęstsze błędy, które psują redukcję. Czyli zbyt mało jedzenia równa się głód, równa się napady, równa się zero efektów. Czyli głodujesz od poniedziałku do środy, a w czwartek kończysz w McDonaldzie. Dlaczego? Bo dałeś sobie deficyt tysiąc, tysiąc pięćset kilokalorii i musisz to jakoś nadrobić, bo silna wola i psychika nie są silne w nieskończoność. One mają swoje zasoby, które sami się wyczerpują i właśnie to jest ten moment, kiedy lądujesz w McDonaldzie albo na kebabie. Drugi błąd, czyli brak planu treningowego, czyli chaos i brak progresu. Czyli chodzisz na siłkę, ale trochę trenujesz, jakbyś był tam przypadkowo. Czyli weźmiesz se hantla, na trica powyciskasz, weźmiesz se hantle, pouginasz na bica, pójdziesz na hamera, coś tam na klatę porobisz. Wszystko jest przypadkowe. Pomimo, już abstrahując od tego, że bolą cię lędźwia, nie wzmacniasz koru brzucha, bo, bo nie wiesz jak, bo robisz tylko zestaw dyskotekowy, bo takie rzeczy się promowało na forum w dwa tysiące czternastym roku, czyli klata, bicepsik i do domu. Więc bez planu treningowego masz chaos. Raz ćwiczysz do odciny, raz w ogóle daleko od odciny, raz robisz przerwy minutę, raz cztery minuty. To wszystko jest takie trochę przypadkowe, no nie? I ostatni błąd, brak białka i objętości, czyli ciągły głód. Czyli sama owsianka na wodzie i kawa rano to nie jest dieta, tylko to jest przepis na wieczorne chipsy. Dlatego jak to naprawić? Każdy posiłek powinien być objętościowy, czy jakieś warzywa tam wrzucić, jakiś błonnik i w każdy posiłek, żeby był syty, powinien mieć białko. Tak od trzydziestu do pięćdziesięciu gramów białka w każdym posiłku. Czy owsianka jest zła? Nie, owsianka sama na wodzie jest zła, ale jak dorzucisz sobie do niej skyra i jeszcze miarkę białka do owsianki samej, już masz zajebiste śniadanie. I to takie drobne różnice robią różnice. Więc, więc w taki sposób ogarniesz ten błąd, po prostu dorzucając białko do każdego posiłku. Jakiś twarożek, jakiś serek wiejski, jakaś szynka chuda. To naprawdę nie jest takie trudne, jakieś jajka nawet. To naprawdę nie jest takie trudne, tylko po prostu trzeba chcieć i wyjść z takiego naszego autopilota, bo każdy z nas ma taką liczbę posiłków, którą jemy codziennie, bo, bo tak jakoś wyszło i tak to już jest wbudowane w nasze geny, no nie? Więc no, tak to wygląda. A jeżeli interesuje Cię bardziej temat sytości, to koniecznie obejrzyj ten film, gdzie dowiesz się po prostu, jak działa sytość na redukcji. Z mojej strony to było tyle. A jeżeli, jeżeli szukasz pomocy, jeżeli szukasz gościa, który za ciebie wszystko ułoży, da ci plan, dzięki któremu zrzucisz sześć do dwunastu kilogramów w trzy miesiące, bez głodówek i bez cardio, to koniecznie sprawdź program Redukcja Pro, link masz w opisie. W opisie też masz darmowego e-booka, którego możesz sobie odebrać i umów ze mną rozmowę. Zobaczymy, jak mogę ci pomóc osiągnąć te cele. I tyle, do następnego. Pozdro.